Cześć widzowie, dzisiaj gramy sobie w Fortnite'a. Przywitaj się, Igor. Dzisiaj gramy z Igorem właśnie w Fortnite'cika. Dobra, to gdzie lecimy? No gdzie?
Polecimy tu, na taki mniejszy domek, żeby nie było zbyt dużo wrogów.
Dobra, to lecę.
Lećmy na taki mniejszy domek, żeby za dużo wrogów nie było. Bo jak jest dużo wrogów, to jest dużo niebezpieczeństwa.
No. A więc widzowie, zostawcie subika i lajka.
A to jest taki mniejszy domek, może będzie z jeden wróg.
Nie no, z piętnaście osób tutaj leci. Gościu jakiś na dachu.
Nie, oni to omijają. Spokojnie, oni to omijają.
Dwóch gości tu jest.
Wynająłem nam bocika jak coś. On nas będzie bronił. I będzie pomagał walczyć.
Mam, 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 mam pompę, mam pompę, mam pompę.
Ej, wynająłem bota, on nam będzie pomagał walczyć.
Okej.
Ja też mam pompę. Ej, mam bota, on nam pomaga walczyć. Właśnie kogoś zabił.
Okay. Wow, bardzo dobrze, bocik. Widzowie, bardzo wam dziękuję za dwadzieścia dwie sub...
Jak go nazywamy?
Widzowie, bardzo wam dziękuję za dwadzieścia dwie subskrypcje na kanale.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, jak nazwać naszego bocika.
Ostatnio... Biorę tą pompę. Tylko że zabrałeś mi naboje, dzięki.
Masz.
A, dobra, dzięki. Bo ta pompa jest dobra.
No, no dobra. No, widzowie, w ogóle napiszcie, jak nazwać naszego bocika.
Widzowie. Ej, on mnie leczy. Ty. On mnie nawet leczy. Ale fajnie. Uf, dobrze, że wszedłem, nie?
No. Widzowie, w ogóle napiszcie, jak mamy nazwać naszego bota.
Jak?
Na razie nazywa się Diana.
Ten, co mi zabiera wszystko.
Masz tutaj.
Dobra.
Ty ma...
Dobra, ej, ja biorę te skrzynki. Ja biorę te skrzynki z nabojami. O, kolejny. Dobra, dawaj, dawaj. Dobra.
Ja mam tarczę.
Ej, nie mogę niszczyć. O, dopiero te.
Dobra, mamy już maksa życia.
Okej. Ej, Igor.
No.
Łap jedną. Ona ci będzie dawać jumpa.
Wiem. Tobie też da moja. I nie, nie otrzymasz obrażeń od upadku.
Dobra, lecę.
Dobra, gdzie jesteś? Ja tutaj. Aha, w tym samym miejscu. Dobra, to gdzie teraz idziemy? Igor! Nie stój tak w miejscu, tylko idź.
No. Chciałem coś zrobić na chwilkę. O, tutaj chodźmy.
Ej!
Tu mamy G-klasę od razu.
Ehe?
Ej, no to kozacko.
Zaczekajcie widzowie, za chwilę wrócę. Płynie! Zaczekajcie, jednak nie, jednak nie, bo ktoś płynie. No!
To nie jest ryba. Albo to jest bardzo duża ryba, albo to jest gracz. To jest gracz.
No nie da się strzelić!
Już go zalecę od tyłu.
Jest, wziąłem go!
Leż.
Leży, zabiłem!
To co bierze, ja biorę tego P M A, ty weź sobie tego.
Zaczekajcie widzowie, zaczekajcie.
Kacper, masz tu broń.
Okej, widzowie, a więc już jestem, bardzo szybko. Uff, dzięki bocie. Dzięki bocie za uleczenie.
Kacper, masz tu broń.
Co?
Masz tu broń.
Okej. Okay. Mi by się przydała snajpa.
Ehm, tu broń. Ej, to tylko też nas będzie broniło. To jest takie działko. Patrz, ono też nas będzie bronić przed wrogami.
Aha.
Ej, no to kozacko.
E, czemu on leczy ścianę? Przepraszam bardzo.
Boty czasami są głupie, okej. Dobra, chodź, idziemy.
On zniszczył... On, on, on leczył ścianę. Bocie, ej, stary.
Pokierujmy się na stat... Pokierujmy się tam.
O, leczy mnie. Dzięki.
Tam się kierujmy.
Okej.
Ty. Chodź tu był. Bo już ognisko jest trochę spalone. Zobacz na dół. Ognisko już jest trochę spalone. Ktoś tu był.
No, no, czy...
Ej, no bot zgasił ognisko.
no on rzucił coś! Ten bot!
On nas zgasił nam ognisko, no ale cham.
Ale chamie jeden, ty gnoju. Jestem Nubek, dołącza do twojej ekipy.
Weź go wywal jak coś.
To to...
Chyba, że to twój tata.
O, czekaj, jestem Nubek.
O, opuścił sam. Ale zaczekaj, bo ja mam problem.
Jest jakiś twój znajomy?
Tak, jestem nubek.
A.
Co to jest za głupia nazwa? Jestem nubek. X D. Coś tam jest?
Widziałem kogoś, na dachu kogoś widziałem. Dobra, na razie jeszcze tam nie jedźmy, ale wejdźmy na dach lepiej.
Nie ma nikogo.
Do pozycji obronnej. Ja spojrzę na dół. Ty, jedziemy stąd.
Widzowie, sto osiemdziesiąt...
A nie, nie, nie do tego, bo to jest dwuosobowe, to chodź do G... do G-klasy.
O nie. Dobra, zaczekaj. No zaczekaj.
Czekaj, jeszcze ją zatankuję.
I wziąłem kanister, wziąłem kanister jak co.
A, ale na razie ją zatankuję.
W razie czego mam kanister. Jak będę kogoś widzieć, to będę w tą stronę strzelać.
Rzucasz, strzelasz.
Ej! Ktoś tu płynie, ktoś tu płynie, ktoś tu płynie. Wysiadaj, wysiadaj. Ktoś tu płynie. W krzakach.
Tu jest!
Jest! Ej, to był chyba ten teammate tamtego. To był chyba ten teammate.
Jaki głupek, on chciał z nami sojusz, on nawet on niczym nie wiedział, że my go podjeżdżamy.
Dobra, dawaj.
On o niczym nie wiedział, że my go podjeżdżamy, ale głupek.
Dobra. Dawaj. Ej, ale zaczekajmy na bota.
Dawaj, jedziemy tu.
Tu? Dobra.
Wjeżdżamy z grubej rury.
<laughs> Ten jak wiesz. <laughs>
Wjeżdżamy z grubej rury. A co robimy? Wjeżdżamy z grubej rury.
Coś ty zrobił. Coś ty zrobił. Panie, coś...
On strefa piknik.
Jest! Widzowie, dwudziesty pierwszy poziom. Może dziś być taki dłuższy odcineczek. Yy.
Igor, Igor taksówkarz, bardzo bezpieczny.
Igor najlepszy. <laughs> Patrzcie, patrzcie, ty, ty. Zaczekaj, zaczekaj.
Igor taksówkarz, bardzo bezpieczny.
Cho- Ej, chodź na, chodź do się...
Ale rozjeżdża ludzi i nie wali w inne auta. Poczekaj, niech tu bocik wsiądzie.
No.
No ale ja jestem na prowadzeniu. No bocik, wsiadaj! A! Auto samo odjechało.
Poczekaj, ja muszę wsiąść, żeby on wsiadł. Ja muszę kierować, bo ja go wynająłem.
No ale wsiądź, on nas dogoni, spokojnie, dogoni nas.
Czekaj. Dobra, jedziemy.
Dobra, nara. <laughs> Dobra, no.
Ej, a ciekawe, czy on będzie prowadził tą G-klasę. Jedź tu.
Tam.
Ty, nawalają się tu. Ej, nawalają się tu, Kacper!
Dobra, y, ja jednego z daleka wezmę. Dawaj go! A ten drugi to gdzie?
Po drugiej stronie mostu ja ci go dam zabić.
Lecę po drugą stronę.
No, zabijaj.
Leży!
Nie.
No, a gdzie jest snajpa?
Na,
To po co on miał? Gościu jedzie!
na moście.
Gościu! E.
Na moście ktoś był. Ja słyszałem. Tu są.
O! Strzela! No ej! Jak oni mnie zabili? Jak oni mnie zabili?
Normalnie chłop miał snajpę.
Oni mnie...
Leży.
Dawaj drugiego! I ulecz mnie! Nie, coś ty zrobił! No niestety, no ale koniec odcineczka, więc trzymajcie się, cześć!
To ty botki weź.